Witajcie moi kochani, bierzemy się za kolejnego questa, jest to quest test u szeryfa, y, po to, żeby zdobyć odznakę mieszkańca. On nam mówi o tym, że musimy zapoznać się z całym miastem, mamy na to pół godziny, a po pół godziny, kiedy wrócimy do szeryfa, będziemy mogli rozpocząć rozwiązywanie właśnie takiego testu. Czyli możecie pochodzić, popytać się, dowiedzieć się różnych rzeczy, a po tych pół godzinie y, wracamy z powrotem. No i kiedy już minie pół godziny, no w moim przypadku to było pół dnia, bo jak widzicie, zrobiło się milion osób, y, milion wszystkiego. Y, No ale tak czy tak minęło nasze pół godziny, możemy przystąpić do testu. Na forum mamy podany link y, do odpowiedzi, do odpowiedzi na pytania y, właśnie do tego questu, także można sobie śmiało pomagać. Mamy dziesięć pytań, na które musimy odpowiedzieć prawidłowej odpowiedzi, więc jeżeli się rozejrzeliście i dowiedzieliście się czegoś, no to dobrze. Jeżeli nie, macie temat, w którym są podane odpowiedzi. Co lepsze, mm, to nie jest to takie typowe taki quiz na czas, nie macie tych trzydziestu sekund, tylko jak widzicie możecie sobie mm, tyle, ile czasu chcecie, tyle możecie poświęcić na to, żeby znaleźć tą odpowiedź. Więc oczywiście to, co zawsze Wam powtarzam, czyli yy, bierzemy kawałek pytania, wchodzimy do tematu, kontrol F na Mozilla, tak jest przynajmniej, i pis-, piszemy, kto wraz z podopiecznym zajmuje się tworzeniem kraszanek, tak? To chyba to pytanie było? Tak. I jest odpowiedź Lisa Barnes, czyli to jest ona. I tak lecimy z kolejnymi pytań-, pytaniami. Kto w Chicken Creek hoduje kurki? No jeszcze można być bardziej leniem, czyli po prostu skopiować pytanie, przejść tutaj na stronę i wkleić i szukać, czy jest odpowiedź. O, nie ma odpowiedzi. Hmm, dobra, zaraz zobaczymy, czy ktoś odpowie na to. O, jest Lazy Bobby. No to bierzemy Lazy'ego Bobby'ego. <clears throat> Gdzie jest, jest Lazy Bobby? No i tak musimy całe dziesięć pytań. Jak się pomylicie, no to trudno. Lepiej, żebyście się nie pomylili. Wykorzystajcie to, że nie ma tutaj nic na czas. Możecie sobie przejrzeć forum, mieć otwarte w jednej, w drugiej, w trzeciej karcie i korzystać z tych tematów poradnikowych, które są oczywiście w dziale questy i solucje i w temacie eventowym Dzika Wielkanoc. Także ja się teraz biorę, szybko spróbuję sobie to odpowiedzieć na te wszystkie pytania i za chwilę do Was wrócę. No i moje ostatnie pytanie było dość tematyczne.
Więc chyba nie mogę go wyciszyć, więc się będę przedzierał przez muzykę póki co. Odpowiedziałem bezbłędnie na wszystkie odpowiedzi. Yy, I kiedy przyjdziemy jutro, będziemy mogli, yy, zrobić drugie tutaj polecenia. Teraz zrobię F pięć, o, żeby trochę uspokoić tą szalejącą muzykę. Yy, czyli questik jest, nie jest ani trudnym, łatwo jest go zrobić, więc lepiej go nie spierdzielić, yy, bo można sobie pewnie na tym trochę mm, stracić. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i teraz coś mi się zwiesiło, nie chce się załadować. Halo? Dobra, jest. I teraz pytanie brzmi, co ja dostałem, bo nawet nie widziałem. Na pewno dostaliśmy walutę eventową, ale czy jest to coś nowego? Zaraz zobaczę na forum. Aha, dostaliśmy jeszcze zwój. Zwój wywołania depozytu. Jedna sztuka, więc szału tak jakby nie ma. No i to jest, moi kochani, wszystko. Najważniejsze, że jest waluta eventowa. Co tak do mnie ludzie ci piszą, Jezu. I to tyle co z tym questem. Za niedługo biorę się za kolejne questy. Także ten quest jest dość pomocny. Możecie się dowiedzieć coś o tym całym miasteczku Chicken Creek, ale jeżeli wam się nie chce, no to, to życie. Ja jeszcze na pewno nagram takie obejście całego miasteczka, więc wtedy ze mną wirtualnie będziecie mogli zobaczyć, co gdzie jest. Bo jak wiecie, ten event jest po raz drugi, więc ja to miasto już znam prawie na pamięć, bo nagrywałem dwa lata temu, więc dla mnie to jest jako tako już wszystko wiadome, ale może dla was jest to pierwszy raz, kiedy widzicie ten event i tą dziką Wielkanoc, więc dobrze jest troszeczkę sobie pochodzić. No i to tyle, za chwilę będzie kolejny filmik z questów, także do zobaczenia.